Cześć na vlogu z Poznania. Spontanicznie skoczyliśmy na weekend, dokładnie od soboty do poniedziałku, żeby się trochę odmurzyć, trochę też zmienić lokalizację. Zostaliśmy w hotelu Ibis, ale o tym opowiem Wam potem.
Siemano, jesteśmy dzisiaj w Poznaniu. W sumie jesteśmy w Poznaniu od wczoraj. I już wczoraj chcieliśmy nagrać coś z jarmarku, ale ludzi było więcej niż moich włosów na głowie.
Ale się nie dało.
To nie jest takie trudne. Wrzucę Wam tutaj.
Ludzi było bardzo dużo. Z tego co widzieliśmy, była też ciężarówka Coca-Coli, co pewnie potęgowało ten tłum. W sobotę wieczór zjedliśmy w takiej budce, gdzie jest przemiła pani na tym jarmarku właśnie bliżej rynku, pierogi i barszcz i były mega dobre, ale było tyle ludzi, że nie dało się nic nagrać. Dlatego macie tylko szybkie urywki.
Ile było ludzi. Także staramy się dzisiaj nagrać coś z jarmarku, a dokładnie z dwóch jarmarków. No i może coś ciekawego. A może coś nieciekawego.
Wszystko okaże się w swoim czasie.
Nikt nie obiecuje. Powiedzcie mi, czy tylko ja tak twierdzę, bo może to jest tylko mój problem, że suszarki hotelowe to są dla ludzi bez włosów chyba. Wysuszyć moje włosy. Może nie są jakieś, mamy syf, najgęstsze i najdłuższe, ale to jest dramat. Outfit check.
Taka pojemna winda.
Z hotelu na Plac Wolności mieliśmy całkiem niedaleko, dlatego wybraliśmy się po jedenastej. Było całkiem przyjemnie. Oczywiście grzaniec po dwadzieścia złotych, kaucja za kubeczek dwadzieścia pięć.
E, mamy grzańca białego. Biały, nie?
Biały.
To się jakoś inaczej nazywa.
Biały grzaniec.
E, są takie ładne kubeczki, czy mi się wyostrzy? Tak! No śliczne są. Ciekawa jestem, czy cokolwiek słychać, najwyżej się głos doda, ale e, let's go. No
Jak nagrzane, to ciepłe.
Ale dobre.
Dobre.
Mega dobre. Mega dobre. Zdrówko, widzowie.
Idąc dalej, oczywiście z koło za trzydzieści złotych, bilet normalny, ale się nie zdecydowaliśmy jakoś. Zastanawia mnie tylko, czy na każdym jarmarku jest taka karuzela, no w przypadku Poznania piramida, ale to jest taki charakterystyczny znak jarmarków świątecznych.
Tu Betlejka Poznańska, najpiękniejszy jarmark w całym kraju. No bo co? Koło młyńskie się kręci, karuzela wenecko, świeci jak pompka łoma, a zapach pierników.
Trafiliśmy też na jarmark na Międzynarodowych Targach Poznańskich, bo oczywiście trzeba było sprawdzić. I powiem wam, że fajnie, dużo mniej ludzi na pewno. Cała reszta praktycznie taka sama. Okej, na rynku może nie było Chevroleta, ale tutaj też fajnie. Odwiedziliśmy też takie stoisko z jedzonkiem, skusiliśmy się na barszczyk, za dziesięć złotych był przepyszny. I na pajdę ze smalcem, którą pro-, poprosiliśmy na pół, żeby spróbować. I też był całkiem w porządku. Można było sobie kupić też to jedzonko w słoikach, były jakieś bigos, kiełbasy i inne takie duperele, ale bardzo dobre. Oczywiście też ser smażony za dziewięć złotych, goły i wesoły. Całkiem w porządku, jadłam lepsze, ale jadłam też gorsze, więc całkiem dobre. Na M T P było też lodowisko, wiem, że na rynku też było, tylko że na rynku ludzie wyglądali jak pierogi w garnku. A tutaj całkiem przyjemnie. Oczywiście koło się też znalazło. Trochę zmarzliśmy, więc skoczyliśmy sobie na ciepłe picie do Starbucksa, a ja nawet miałam swojego własnego kelnera. Zazdro, co?
Coś nam powiesz inteligentnego?
Inteligentnie mogę się podzielić ciekawostką. W czterysta pięćdziesiątym roku przed naszą erą. Nie wiem, co się wydarzyło, ale możecie się dowiedzieć.
Także kącik edukacyjny mamy już za sobą. Obiecuję, za sobą.
Wróciliśmy na chwilę do hotelu odpocząć nogi
Czas się zregenerował.
i, i trochę odpocząć. Myślę, że też fajnie dodać tutaj, że jesteśmy w hotelu Ibis Centrum Poznań koło Starego Browaru. I jesteśmy, coś mnie nie widać, <laughs> jesteśmy tutaj zawsze, jak się zatrzymujemy w Poznaniu. Za każdym razem to jest właśnie ten hotel. Ale też tak jakby, no myślę, bo w Czechach też byliśmy. Zazwyczaj wybieramy hotele Ibis, bo przede wszystkim bardzo fajną lokalizację w takiej przystępnej cenie można trafić. Tutaj w Poznaniu są też bardzo dobre śniadania i My zawsze rezerwujemy przez tą ich aplikację, to oczywiście nie jest żadna współpraca, <laughs> bardzo mi przykro, ale nie jest. Rezerwujemy przez aplikację Al-Accor, bodajże to się tak nazywa. Im więcej rezerwacji, tym więcej zniżek tam możecie nałapać. Też punkty, które można potem wymienić na zniżkę, taką realną, gotówkową zniżkę na pobyt. Nie ma tam, tak myślę, żadnego haczyka w tym. Dlatego z naszej strony możemy polecić ten hotel i tutaj, i w Krakowie, i w Wałbrzychu, i w Warszawie, <laughs> i w Pradze byśmy, ale w ten, ten w Pradze ma... Ten w Pradze to jest ciężki temat, <laughs> naprawdę. Bo tam śniadania, wybór śniada- na śniadaniu był mniejszy niż w Żabce, mniejszy niż u nas w lodówce po tygodniowym urlopie. Także, no i sam hotel był taki... Mm, ach. Ale było przynajmniej niedaleko do centrum. I myślę, że z czasem też filmów tutaj będziemy wam pokazywać za każdym razem oczywiście, gdzie śpimy, bo nam nie zależy na nie wiadomo jakich luksusach, ma być przystępnie cenowo, ale karaluchy po ścianie lepiej, żeby nie chodziły. No i prywatna łazienka, ale to jest jakby moje kuku. Ja nie potrafiłabym spać w wieloosobowym pokoju. Może to taki syndrom jedynaczki. Tak myślę. <laughs> Więc będziemy wam zawsze pokazywać nasze lokalizacje do spania. No mówię, tutaj całkiem jest fajna ta lokalizacja. Mamy niedaleko dworzec i też niedaleko rynek i wszystkie te takie rzeczy. Powiem ci, że chyba zaczynam się lubić w Poznaniu.
No spoko jest. Fajnie, sympatycznie.
No, na początku twierdziliśmy, że to totalnie nie jest nasz rejon, a mamy bardzo w sumie niedaleko tutaj. Ale tak z każdym razem to jest już trzeci raz w tym roku, jak jesteśmy w Poznaniu. W sumie ja byłam trzy razy, Bartek był dwa, bo byłam tu jeszcze na szkoleniu. I tak za każdym <laughs> razem twierdzę, że całkiem jest przyjemnie.
Praktycznie wszystko jest, co trzeba.
No i tyle. Ja mam do powiedzenia, wyglądam jak szop pracz. No trudno.
I na obiad, kolację trafiliśmy do Sfinksa, do którego bardzo często trafiamy w Poznaniu. Fun fact jest taki, że to był mój pierwszy Sfinks y, lata temu w Poznaniu. I tam jedzenie jest najlepsze ze wszystkich Sfinksów, które odwiedziliśmy. Może dużo ich nie było, ale zawsze jest wszystko okej. W porównaniu do Wrocławia to jest naprawdę wyczyn. I oczywiście jak zawsze jedzonko było bardzo dobre, bardzo świeże i super obsługa. I oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że to nie było lokalne jedzenie, ale chcieliśmy Sfinksa, mieliśmy Sfinksa, tak.
Ogólnie w Poznaniu były bardzo ładne iluminacje, ale chyba najbardziej podobało mi się w Starym Browarze. Naprawdę tak bajkowo, magicznie, świątecznie. Zazdro, mocne zazdro. Wieczorem wróciliśmy jeszcze, żeby się przejść po rynku. Już była niedziela, więc tych ludzi też nie było jakoś tak bardzo, bardzo dużo. Oczywiście jakieś duperele, czekolady i inne bombki na patyku. Wszystkiego, wszystkiego bardzo dużo.
To już jest koniec <laughs> weekendowego tripu do Poznania.
Wracamy do domu, zaraz w sumie wychodzimy z hotelu.
Idziemy do Avenidy. Wy tu macie Avenidę.
E, <laughs> także dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy, w sumie to będzie taki long short. <laughs>
Long film.
Ale rozkręcimy się, jak będzie nas stać na wyjazd, to się <laughs> rozkręcimy jeszcze bardziej.
Na pewno.
I no i dziękujemy.
Pozdrawiamy, życzymy miłego dnia. Ja wiem co trzeba. Dlaczego w Poznaniu trzeba płacić za toaletę w każdym centrum handlowym? To jest ważny statement.